Jak już jesteśmy w klimacie budowania odporności, to nie sposób nie wspomnieć o pyłku pszczelim. E, I tutaj mam dla Was do pokazania właśnie, e, no to jest mój faworyt. Jeśli chodzi w ogóle o pyłek pszczeli, to oczywiście zawsze wybieramy rzeczy lokalne, jak mamy możliwość. Jak jesteście z Gorzowa, to możecie przyjść e, po lokalny pyłek pszczeli tutaj od naszej pani pszczelarz, e, bądź e, tutaj z okolicznych miejscowości, bo trochę tego mamy. Bo jeśli chodzi o wybór miodów w Gorzowie, to jesteśmy, myślę, że naprawdę na wysokim podium, bo mamy tych miodów naprawdę dużo. Ale chciałam Wam pokazać e, pyłek pszczeli e, włoski ze spółdzielni rolników Alcenero. E, to jest pyłek ekologiczny i to jest pyłek, który się po prostu rozpływa w ustach. Jak miała powiedzieć najsmaczniejszy pyłek, jaki kiedykolwiek jadłam, to no, tutaj jest bardzo wysoko. Bo pyłki ogólnie pszczele mają to do siebie, że to jest trochę taki smutny, yy, smutny, słodki, smutny żwirek do zjedzenia, więc to nie jest pyszniutkie. To nie jest tak jak miodek, <laughs> ale jest to bardzo ważne dla naszego organizmu, ponieważ tutaj w tych małych kuleczkach pszczoły zbierają no, samo cenne z przyrody. Zbierają pyłek i kleją go w takie kulki. I przyznam szczerze, że nie jesteśmy w stanie jako ludzie odtworzyć tego, co one tutaj robią. Bo one tutaj mają tak dużo substancji biologicznie czynnych upchanych w tych kuleczkach, że my nie jesteśmy w stanie tak po prostu stworzyć na przykład jakiegoś preparatu w kapsułkach, który będzie miał takie same właściwości jak pyłek. Po prostu psz- tylko pszczoły to potrafią. I teraz jeśli chodzi o suplementację pyłkiem, bo to, te pytania też się pojawiały, ja już kiedyś nagrywałam filmik o pyłku, ale to było dawno temu, bo to było na pewno ponad dwa lata temu, jak ja nagrywałam ten e, filmik, więc chcę zrobić małe przypomnienie. Jeśli chodzi o pyłek, to musimy zacząć jego suplementację wcześniej, czyli przed jesienią, jeśli chcemy wesprzeć naszą odporność. Jeśli chcemy nim uzupełniać minerały, witaminy, no to warto tak naprawdę przez dłuższy czas mieć go w jakichś małych ilościach w swojej diecie. I tutaj wszystkie chwyty są dozwolone, niektórzy dodają sobie go do koktajli, niektórzy dodają sobie go do owsianek, ale ja bym chciała powiedzieć, jak go przygotować poprawnie, żeby jak najwięcej z niego zyskać. Ponieważ pszczoły są bardzo dokładne w tym pakowaniu tego pyłku w te kulki, to jeśli my jemy takie kulki w całości, to one niestety nie są dla nas łatwostrawne. Więc my musimy taki pyłek wcześniej namoczyć. I nie możemy go namoczyć w samej wodzie, tylko musimy go namoczyć w produkcie pszczelim, jakim jest miód, dlatego że w miodzie są zawarte enzymy trawienne pszczół. I te enzymy trawienne pszczół w połączeniu z wodą i odpowiednim czasem tak jakby nadtrawiają ten pyłek i pozwalają nam z niego więcej skorzystać. Czyli co robimy? Bierzemy sobie taką porcję pyłku, wsypujemy ją do szklanki, zalewamy ją taką nie, let, nie gorącą, tylko letnią wodą, dodajemy miodu pszczelego i dajemy temu czas, żeby to się mogło powolutku, powolutku namaczać.
Idealna sytuacja jest taka, kiedy taki pyłek przygotujemy sobie dzień wcześniej. Czyli przy-, bierzemy pyłek, y, zalewamy go wodą, dodajemy miodu, żeby tam były enzymy trawienne pszczół i zostawiamy to chociaż na dwanaście godzin i dopiero wtedy wypijamy. I to jest sytuacja idealna, kiedy możemy najwięcej zyskać, e, wartości z pyłku. Jeśli nie mamy takich możliwości, to spożywanie pyłku w innej formie, czyli na przykład sypanie trochę, kilku ziarenek do, e, owsianki, czy do jakiegoś jogurtu, do koktajlu, to w dalszym ciągu jest fajna sprawa, tylko trzeba brać pod uwagę to, że ten pyłek po prostu dla nas jest dość trudny do strawienia. Pszczoły to tak pracowicie zapakowały, że my mamy problem, żeby to roztrawić naszym organizmem, więc dlatego my namaczamy, dlatego dodajemy miodu, żeby po prostu tą biodostępność pyłku poprawić. Jeśli chcecie sobie zamówić, e, ten właśnie, e, no, przepyszny, szlachetny pyłek z Alcenero, to możecie wejść na naszą stronę w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l, gdzie właśnie mamy ten pyłek ekologiczny, mamy jeszcze drugi pyłek ekologiczny. E, tu jest troszeczkę w-, e, większe opakowanie, ale on jest trochę droższy, więc tak myślę, że warto jest, jak już, jak już mamy wytestowany ten, e, że jest po prostu pyszniutki, to warto spróbować. E, no i oczywiście, jeśli nie macie dostępu do, e, dobrej jakości miodu, nie macie swojego pszczelarza, to można też, e, ekologiczny miód u nas zamówić. E, mamy, e, dość spory wybór na stronie internetowej, ale tak naprawdę, jeśli jesteście z Gorzowa Wielkopolskiego, to zapraszam Was serdecznie do nas, bo ja mam całą ścianę miodów. I to taki piękny regał, e, plaster miodu, który stukaliśmy i z drewna z naszym tatą i, i moimi siostrami, więc warto po prostu przyjść zobaczyć, bo mamy naprawdę tych miodów dużo. Więc jeśli jesteście z Gorzowa, to zapraszamy Was do naszego sklepu na Szarych Szeregów, a jeśli jesteście z innego końca Polski i chcecie sobie popróbować tych pyszności, to zapraszam Was serdecznie na w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l, gdzie zakupicie te produkty oraz wszystkie inne rzeczy, które pokazuję w swoich filmach.